YouTube Shore.
Gdzie jedziesz? Co?
Na YouTube Shore.
No to elo.
Jo, mordeczki, jak wiecie, znaczy nie wiecie, a nie wiecie dlatego, bo trzymałem was w niepewności. Dokładnie tak jak mówię, w niepewności was trzymałem. Czy pojawię się na YouTube Shore, jak wiecie, wczoraj zjechałem z Teneryfy. Właśnie wsiadłem do pociągu i lecę na YouTube Shore. Motherfucker. W ogóle słuchajcie, wszystkie ciuchy mam brudne i tak dalej, także nie biorę żadnych ubrań ze sobą. Wszystkie ubrania będę musiał kupić na miejscu. Już sobie kilka rzeczy zakupiłem. Sobie kilka rzeczy zakupiłem na szybko, a resztę dokupię na miejscu. Nie mam żadnych skarpetek, nie mam żadnych majtek. Jebać szkołę, jestem bogatszy od mojego profesora. Fuck school! O, ludziska, nuda jak chuj w tym pociągu. Pokażę wam, co będę żarł, bo nie ma tu żadnych posiłków niestety, nawet picia nie da się tutaj kupić. Patrzcie. Uuu. Uuu. No, takie płateczki sobie opierdolę. Zawsze jadłem, znaczy dla mnie taki smak dzieciństwa, bo często z rodzicami kiedyś latałem w jakieś tam ciepłe kraje i zawsze sobie żarłem te płateczki. Zobaczcie, czy to są te same, ale raczej te same, na 99%. No, zjem niestety bez mleka. Nudzi mi się, więc pochwalę wam się, że zjem te płatki, bo strasznie mnie cieszą. O, ludziska, nuda jak chuj w tym pociągu. Pokażę wam, co będę żarł, bo nie ma tu żadnych posiłków niestety, nawet picia nie da się tutaj kupić. Patrzcie. Uuu. Uuu. No, takie płateczki sobie opierdolę. Zawsze jadłem, znaczy dla mnie taki smak dzieciństwa, bo często z rodzicami kiedyś latałem w jakieś tam ciepłe kraje i zawsze sobie żarłem te płateczki. Zobaczcie, czy to są te same, ale raczej te same, na 99%.